Tak, to jest symbol, który świetnie ilustruje proces rozliczeń PiSu. Ślamazarność i nieudolność. No a Ukraińcy nie chcą się zgodzić na ekshumację, z, bo się boją, dlatego że te pierwsze ekshumacje, które miały miejsce i które szybko przerwano, one pokazały, że na wołyńskich, ukraińskich polach, łąkach, w studniach, w lasach leży mnóstwo kości, przy czym to są kości dzieci, kobiet, kości przepiłowane, zdruzgotane.
Dzień dobry, Wojciech Mulik, witam w rozmowie Gońca. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału. Robi to zaledwie dwadzieścia dwa procent z Was, a niemal siedemdziesiąt osiem procent nie. Nasz cel to przynajmniej pięćdziesiąt procent. Jeżeli podoba Ci się ten kanał, to będę wdzięczny, jeżeli wyświadczysz mi drobną przysługę i klikniesz przycisk subskrypcji. To bardzo pomaga naszemu kanałowi. Im większy kanał, tym lepsze materiały możemy dla Was tworzyć. Naszym gościem jest dzisiaj były premier, do niedawna europoseł Leszek Miller. Witam serdecznie.
Witam pana, witam państwa.
Proces roz-, rozliczania rządów PiS nabiera tempa. Na jaw wyszła kolejna afera dotycząca RARS-u, a były współpracownik Mateusza Morawieckiego jest obecnie ścigany listem gończym. Czy pana zdaniem ta afera mocno uderzy w byłego premiera?
Wydaje mi się, że pan przesadza, mówiąc, że proces rozliczeń PiSu nabiera tempa. Ślimaczy się tak, jak się ślimaczy od dawna. Ja tutaj nie widzę żadnego przyspieszenia.
Premier Tusk właśnie w tej sprawie poinformował o kwocie nawet stu miliardów złotych, która jest badana w kontekście nieprawidłowych wydatków PiSu. Mówi pan o tym, że to rozliczanie wręcz się ślimaczy. Czy ta kwota w ogóle to jest rzeczywiste oddanie skali nadużyć, czy może jest to polityczny teatr?
Proszę pana, myślę, że to jest więcej niż sto miliardów, a ślimaczy się dlatego, że cóż z tego, jeśli codziennie słyszymy o kolejnych aferach, a na proste pytanie, a kto poniósł odpowiedzialność, kto siedzi, zapada krępujące milczenie.
Ym, Czy w związku z tym właśnie na chwilę obecną tak naprawdę symbolem tych rozliczeń jest, e, sprawa Marcina Romanowskiego, jego zatrzymanie, a następnie wypuszczenie?
Tak, to jest symbol, który świetnie ilustruje proces rozliczeń PiSu. Ślamazarność i nieudolność.
A kogo pan najbardziej w takim razie wini za tą ślamazarność i nieudolność? Rząd czy może prokuraturę?
Myślę, że tych, którzy nie dokonują szybkich zmian przede wszystkim w prokuraturze, ale także i w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Ale mam na myśli przede wszystkim prokuraturę, gdzie na wielu szczeblach pozostali sympatycy czy załóżnicy PiSu i im nie zależy na tym, żeby śledztwa przyspieszać, czy w ogóle wgłębiać się w te śledztwa.
A jeżeli, panie premierze, w czasie tych rządów e, rządząca koalicja nie rozliczy w pełni Prawa i Sprawiedliwości, to jaki pana zdaniem może być tutaj efekt w kolejnych wyborach?
No to za cztery lata PiS wygra wybory.
Mamy pierwszy już telefon. Gorąco zachęcamy Państwa również do lajkowania naszego kanału oraz subskrybowania. Halo, słuchamy. Dzień dobry.
Halo, dzień dobry, witam panów.
Dzień dobry.
Z tej strony, z tej strony Łukasz z Lublina, witam pana redaktora, witam pana premiera.
Dzień dobry panu.
Panie premierze, witam, dzień dobry. Panie premierze, mam pytanie odnośnie do ekshumacji ofiar rzezi wołyńskiej. Przede wszystkim bardzo pana szanuję za to, że jako jedna z nielicznych postaci w polskiej polityce w ogóle no, no podnosi pan ten temat. Jest to temat ewidentnie niewygodny dla, dla, dla obecnej, a także dla poprzednich ekip rządzących. Chciałem się wobec powyższego zapytać, co pana zdaniem, bo myślę, że nikt tego pytania nie zadaje, ale co pana zdaniem w ogóle jest przyczyną tego, że polski rząd, czy ten, czy poprzedni, tak bardzo boi się artykułować ten temat? Czy to jest jakaś, nie wiem, opacznie rozumiana doktryna Giedroycia, złe pojmowanie tej doktryny, czy, czy tam są jakieś haki na nich po prostu, no bo zachodzę w głowę, co może być przyczyną, dlatego że to Ukraina bardziej nas potrzebuje niż my jej, a my w ogóle nie stawiamy żadnych żądań. Także no to jest moje pytanie, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Wie pan, wszystko po trochu pan dotyka tych istotnych kwestii. E, historia rzezi wołyńskiej jest często zafałszowana ze strony Ukraińców i rozmaitych, w cudzysłowie, historyków ukraińskich, którzy nie chcą przyznać, co tam naprawdę się stało. No na szczęście kilka lat temu polski Sejm przyjął specjalną uchwałę, w której się mówi wprost o ludobójstwie, choć też przez wiele lat to słowo nie mogło przejść przez usta wielu sejmowym politykom. No a Ukraińcy nie chcą się zgodzić na ekshumację, z, bo się boją, dlatego że te pierwsze ekshumacje, które miały miejsce i które szybko przerwano, one pokazały, że na Wołyńskich, ukraińskich polach, łąkach, w studniach, w lasach leży mnóstwo kości, przy czym to są kości dzieci, kobiet, kości przepiłowane, zdruzgotane, dlatego że tam ludzie nie ginęli od kuli. Śmierć od kuli to była śmierć pożądana, ale byli okrutnie męczeni. I ponieważ tych kości jest ogromna liczba, to gdyby to wszystko teraz wydobyto i pokazano było opinii publicznej, to opinia publiczna musiała zmieni- musiałaby zmienić ocenę polityków ukraińskich. Więc nie wiem, czy kiedykolwiek Ukraina się zgodzi na tę ekshumację, ale to nie powinno onieśmielać polski rząd, który powinien twardo domagać się, domagać się tego, żeby jakoś godnie pochować to, co zostało z naszych rodaków na Wołyniu czy w Galicji Wschodniej. Ja często słyszę, że no ale teraz przecież nie można, bo, bo wojna, bo to, bo tamto. To jest bardzo konkretne tłumaczenie, dlatego że specjalna organizacja niemiecka, która szuka żołnierzy niemieckich poległych w czasie drugiej wojny światowej, nie przerwała swojej działalności i oni mają pozwolenie na szukanie zwłok i na ich ekshumację i wojna z Rosją im w tym nie przeszkadza.
I mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dobry, dobry panie redaktorze, ja tam czasami was tam odwiedzą i dzwonię, jak tam widzę jakieś takie znakomite twarze, a tu widzę pan Leszek Miller, taki no chłop już z takim doświadczeniem politycznym.
Dzień dobry.
Może by mi to odpowiedział na to jedno pytanie. Panie Leszku, niech mi pan powie, a co by się takiego stało, jakby my tak zamkli ten Sejm i Senat, przestalibyście te tworzyć te przepisy, bo to zmienią się co chwilę te przepisy. Co by się tak stało dla zwykłego obywatela, jakby my was przestali opłacać, podziękowaliby my wam i zostawiliby my tylko i wyłącznie fachowców, którzy podejmują decyzje, ale tacy, co się znają na robocie, a nie że pielęgniarka decyduje o transporcie, nie wiem, lekarz decyduje o budownictwie, bo tak to głosujecie nad tymi po prostu przepisami. Co by się stało dla zwykłego takiego człowieka, jakby wam podziękował wszystkim, wysłał was do chałupy, co by się dla nas wszystkich zmieniło? Możecie mi to odpowiedzieć?
Bardzo dziękujemy.
Proszę pana, został pan by bez państwa. To znaczy wszystko, co pana otacza i co funkcjonuje w miarę lepiej czy w miarę gorzej, przestałoby funkcjonować. Nie pojechałby pan do szpitala, nie pojechałby pan do lekarza, pana dziecko nie poszłoby do szkoły. No po prostu policja by przestała funkcjonować i państwo przestałoby funkcjonować.
Ale jak rozumiem,
Panie, panie, panie Leszku, panie redaktorze, ja mam jeszcze taki, bo pan Leszek mnie chyba źle zrozumiał. A policja...
rozumiem, że tak, czy może chodzi panu o to, że czy byłaby, byłyby na przykład możliwe rządy fachowców zamiast rządów polityków?
No o to, o to mi chodzi, bo mamy taki coś ostatnio, tam, bo ja se tam na, te, na tej holi siedzę, tak se czytam te artykuły i wie pan, no mam troszkę czasu, bo spaceruję z tymi łowcami, no to mam trochę czasu, tak czasami was oglądam w internecie, ten goniec, bardzo porządna stacja, że zaprosował, że można zadać pytanie, ale mi nie chodzi, panie Leszku, o policjantów, mi nie chodzi o służbę zdrowia, mi chodzi tylko o was, o polityków. Wy ciągle wymyślacie jakieś przepisy. Jak się was spyta kto i co to tam jest zapisane w tych przepisach, na coście to głosowali, no to wy w większości, no nawet nie macie zielonego pojęcia po prostu, co to tam napisali, kto to wprowadza. I o to mi chodzi. Ja nie godą o służbę zdrowia i o policję. Ja ino godą o was, o politykach, ja bym wam podziękowali.
Proszę pana,
Co by się stało złego dla, dla, dla nas ludzi, czy dobrego?
proszę pana, jeżeli pan uważa, że ci ludzie, którzy są w Sejmie, nie spełniają pana e, jakby oczekiwań, to niech pan i pana koledzy wybierają innych. Raz na cztery lata można iść do urn wyborczych i wybrać tych, którzy panu odpowiadają. Za trzy lata będzie pan miał okazję.